Twój pierwszy ebook. Kompletny poradnik. Rozdział 8. Promocja i marketing ebooka. 8 maja SEO i optymalizacja opisów oraz treści ebooka. Zagadnienia. 8.5.1 Wyszukiwanie słów kluczowych. 8.5.2 Optymalizacja opisu ebooka. 8.5.3 Optymalizacja treści ebooka. 8.5.4 Narzędzia i pluginy SEO. 8.5.5 Monitorowanie i analiza. 8.5.6 Podsumowanie. Optymalizacja pod kątem wyszukiwarek internetowych, SEO, jest kluczowym elementem w procesie promowania ebooka. Dobrze zoptymalizowane opisy i treści pomagają zwiększyć widoczność ebooka w wynikach wyszukiwania, przyciągnąć większą liczbę potencjalnych czytelników i poprawić konwersję. Poniżej znajdziesz szczegółowy przewodnik dotyczący SEO i optymalizacji treści ebooka. Definicja słów kluczowych. Słowa kluczowe to terminy i frazy, które potencjalni czytelnicy wpisują w wyszukiwarki internetowe podczas poszukiwania książek lub informacji związanych z tematyką ebooka. Narzędzia do badania słów kluczowych. Google Keyword Planner, narzędzie do analizy popularności słów kluczowych oraz sugerowania fraz powiązanych. Ahrefs umożliwia badanie słów kluczowych, analizę konkurencji oraz monitorowanie pozycji. SEMrush oferuje szczegółowe raporty na temat słów kluczowych, ich trudności i potencjalnych możliwości. Techniki. Long tail keywords, wykorzystanie dłuższych, bardziej szczegółowych fraz, które są mniej konkurencyjne i mogą przyciągnąć bardziej precyzyjnych odbiorców. Analiza konkurencji, sprawdzenie, jakie słowa kluczowe stosują konkurenci i dostosowanie własnej strategii SEO. Tytuł i podtytuł. Inkluzja słów kluczowych, upewnij się, że głównym słowem kluczowym znajduje się w tytule i podtytule opisu. Powinno to być naturalne i dobrze wkomponowane w tekst. Chwytliwość, tytuł powinien być atrakcyjny i zachęcający, aby przyciągnąć uwagę potencjalnych czytelników. Treść opisu. Struktura, opis powinien być dobrze zorganizowany, zaczynając od wciągającego wstępu, przez szczegóły dotyczące zawartości ebooka, aż po korzyści płynące z jego przeczytania. Słowa kluczowe, wpleć słowa kluczowe naturalnie w treść, ale unikaj ich nadmiernego użycia, keyword stuffing. Stosuj synonimy i pokrewne frazy. Podpunktowanie i akapity. Czytelność, używaj punktów i krótkich akapitów, aby tekst był łatwy do przyswojenia. Dłuższe bloki tekstu mogą odstraszyć czytelników. Linki wewnętrzne i zewnętrzne. Linki do strony lądowania, jeśli posiadasz stronę lądowania dla ebooka, dodaj linki w opisie. Pomaga to w poprawie SEO i zwiększa ruch na stronie. Linki do powiązanych treści, jeśli masz inne powiązane e-booki lub artykuły, dodaj odpowiednie linki, aby zwiększyć ich widoczność i wartość SEO. Formatowanie. Nagłówki i podnagłówki, używaj nagłówków H1, H2, H3 w tekście ebooka, aby poprawić strukturę treści i ułatwić indeksację przez wyszukiwarki. Zawartość multimedialna, dodawanie obrazów, wykresów i tabel, które są dobrze opisane za pomocą tekstów alternatywnych, może poprawić SEO i uatrakcyjnić treść. Jakość treści. Unikalność, upewnij się, że treść ebooka jest oryginalna i dostarcza wartościowych informacji. Wyszukiwarki preferują unikalne treści, które nie są powielane z innych źródeł.
Długość treści. Dłuższe treści mają większą szansę na lepsze pozycjonowanie w wyszukiwarkach, pod warunkiem, że są dobrze napisane i zawierają odpowiednie słowa kluczowe. Optymalizacja dla czytników. Tekst alternatywny dla obrazów. Upewnij się, że obrazy zawarte w e-booku mają opisy tekstowe, alt text, co ułatwia indeksację przez wyszukiwarki i zwiększa dostępność treści. Yoast SEO. Opis, wtyczka dla WordPressa, która pomaga w optymalizacji treści pod kątem SEO, analizując użycie słów kluczowych, długość tekstu i inne elementy. Funkcje, ocena SEO, wskazówki dotyczące optymalizacji treści, możliwość dodawania metaopisów i tagów. SEMrush SEO Writing Assistant. Opis, narzędzie wspierające optymalizację treści w czasie rzeczywistym, pomagające w integracji słów kluczowych i poprawie jakości treści. Funkcje, ocena czytelności, sugestie dotyczące słów kluczowych, analiza konkurencji. Grammarly. Opis, narzędzie do sprawdzania gramatyki i stylu, które może również pomóc w optymalizacji treści pod kątem SEO poprzez poprawę jej przejrzystości i czytelności. Funkcje, sprawdzanie gramatyki, stylu pisania, sugestie dotyczące słów kluczowych. Google Analytics. Opis, narzędzie do monitorowania ruchu na stronie, które pozwala śledzić, jak użytkownicy trafiają na stronę ebooka i jakie działania podejmują. Funkcje, analiza źródeł ruchu, wskaźniki konwersji, raporty dotyczące słów kluczowych. Google Search Console. Opis, narzędzie do monitorowania wydajności strony w wynikach wyszukiwania Google. Pomaga w identyfikowaniu problemów z SEO i analizie wydajności słów kluczowych. Funkcje, raporty dotyczące słów kluczowych, błędy indeksacji, analizowanie kliknięć i wyświetleń. SEO i optymalizacja opisów oraz treści ebooka są kluczowe dla zwiększenia widoczności w wyszukiwarkach i przyciągnięcia większej liczby potencjalnych czytelników. Poprawne wyszukiwanie słów kluczowych, optymalizacja treści i opisów, użycie odpowiednich narzędzi SEO oraz regularne monitorowanie wyników to kluczowe elementy skutecznej strategii SEO. Przestrzeganie najlepszych praktyk SEO pomoże zwiększyć szanse na sukces w promocji ebooka i osiągnięcie lepszych wyników sprzedażowych. Twój pierwszy ebook. Kompletny poradnik. Rozdział 8. Promocja i marketing ebooka. 8 maja SEO i optymalizacja opisów oraz treści ebooka.